Fabryka balonów. Ostatnio niemal każdej nocy odwiedzają mnie anioły. Wczoraj też obudził mnie szum skrzydeł i migotanie aureoli. Eugenia Maria Augustina Palafox de Guzman Portocarrero i Kirkpatrick de Closburn. Usłyszałem aksamitny głos. Nie rozumiem. Odezwałem się niecałkiem obudzony. To jest moje imię, odpowiedział anioł i zaczął bezceremonialnie rozpakowywać przyniesioną ze sobą walizkę. Wydobył z niej zwoje czerwonego, zielonego i złotego jedwabiu, które bez pytania zaczął rozkładać na podłodze w moim pokoju stołowym. Obok nich grube plecione liny oraz sporej wielkości wiklinowy kosz. Co to znaczy? Co z tym zamierzasz zrobić? Zapytałem podenerwowany. Będziemy u ciebie budowali balony, odpowiedział spokojnie anioł. Balony? U mnie w mieszkaniu? Dlaczego? Dopytywałem. Wywiesiłeś przez okno purpurowy konopny sznur, a zatem twoje mieszkanie jest traktowane jako miasto azylu i możemy mieć pewność, że nikt nam nie będzie przeszkadzał, a balony są potrzebne. To czasami jedyny ratunek dla ludzi, aby nie zmarnieli przed bramą niebios. Wciąż nie rozumiem, co balony mają wspólnego ze zbawieniem. Zasadniczo balony dzielimy na trzy typy. Balony na ogrzane powietrze, balony wypełniane gazem i balony d'Osier, wypełnione wodorem lub helem i podgrzewane. Nasze balony są inne. Są napełniane miłością, bo tylko ona może wynieść duszę człowieka przed oblicze Najwyższego. Oby imię Jego było błogosławione na wieki. Cóż, nasze anielskie skrzydła są czasami za słabe, aby to zrobić. Ludzie wciąż tyle grzeszą, zakończył, odwrócił się i zabrał się za fastrygowanie powłoki balonowej. Na razie przez szczelinę w drzwiach obserwuję postęp jego pracy i staram się nie przeszkadzać. Mówiąc szczerze, trochę niewygodnie jest żyć z fabryką balonów w pokoju obok. Ale kto wie, może i mnie one będą kiedyś potrzebne.